Dzień dobry. Od dosyć dawna nie udało mi się złowić uczciwej ryby na metodę. Po ponad miesiącu wróciłem na zbiornik, na którym złowiłem 9 amurów, jeżeli dobrze pamiętam. Powtarzały się, ale były. To jest najważniejsze. Dodatkowo dzisiaj bardzo luźne łowienie. Fotel, dwie podpórki, dwie wędki, podbierak. Zdarzyła się kontuzja i mam lekki problem, żeby znieść kosz. Nic poważnego, szybko powinno przejść, więc nie ma się czym przejmować. Obie wędki są już zarzucone. Z lewej strony postawiłem na żółtego mikrona, z prawej na pomarańczowe candy. Prawa wędka poleciała pod samą linię brzegową. To właśnie gdzieś wzdłuż niej łowiłem najwięcej amurów. To dosyć płytka woda. Dodatkowo aktualnie mamy bardzo, bardzo niski stan wody. Czy będą tam ryby? To jest dosyć wątpliwa sprawa, ale muszę spróbować. Po prostu musiałem spróbować. Lewa wędka poleciała w inne miejsce niż planowałem. Zobaczyłem tam jeden spław i generalnie większość życia widać z lewej strony, ale tutaj usiadłem, tutaj było wolne. Musimy sobie z tym poradzić. Skoro wiem, że zdarzają się tutaj amury, musiał być Method Mix Amur XXL. I każdy podajnik planuje wyciskać w ten sam sposób, czyli jeden raz peletem i jeden raz zielonym Method Mixem albo połową Method Mixu, coś w ten deseń. Według różnych prognoz pogody przyszły tydzień będzie ostatnim ładnej pogody. Dzisiaj jest 12 dzień września. Sobota i niedziela mają być bardzo deszczowe. Myślę, że jest to jedna z ostatnich szans, żeby jeszcze fajnie połowić na metodę. 10 minut. Zobaczymy, co się wydarzy. I jednak z prawej strony. Nie spodziewałem się. Byłem pewien, że to będzie z lewej. Tam widać tych ryb całkiem sporo. Przy powierzchni nie ma spławów, ale je widać. Oj, oj, za lekko. Klip spadł, czy nie spadł? Nie spadł, dobra. To jestem trochę zaskoczony, bo byłem przekonany, że z tej prawej strony ryb nie ma. To było bardziej testowo. Ryba się wydaje całkiem ciekawa. Nie byłem tutaj, nie wiem ile. Na pewno grubo ponad miesiąc jeszcze przed moim wyjazdem na wakacje. Udało mi się tutaj złowić trochę fajnych amurów. Nie pracuje mi to jak amur zupełnie. Ale może niedługo się dowiemy. Natomiast zdecydowanie widać to życie z lewej strony. Widać tam ryby przy powierzchni, wystające grzbiety. Ryba daleko na wodzie. W porządku. Odbiła od tego brzegu na szczęście. Aktualnie mamy tutaj bardzo, bardzo niski stan wody. Myślę, że jakieś pół metra poniżej tego, co powinno być. Podbieranie będzie ciężkie. Zresztą ja w okularach tutaj widzę takie przepłycenia, jakieś 30 cm pod powierzchnią wody. Kurczę, fajnie ta ryba pracuje. Będzie dobra ryba. Podbierak został gdzieś z tyłu, trzeba było przynieść. Ryba już naprawdę blisko. Złowiłem tu trochę amurów, ale to chyba nie będzie amur. To musi być ładny karpik. Oj, pod brzegiem będzie szalony, bo wszędzie kamienie, gałęzie i bardzo, bardzo płytko. Jak moja druga wędka, to zabezpieczenie dzisiaj takie mocne 2 na 10. Może ja się tam lepiej zbliżę w razie, <laughs> gdyby było branie na drugim kiju.
Chociaż tutaj, tam gdzie wskazuję podbierakiem, jest jakaś wielka skała albo jakiś korzeń. O, w końcu ryba. Nie da się ukryć, nie byłem ostatnio w formie. Drugi kij ok? Jest ok. Ale waleczny niesamowicie. I bardzo fajnie, że w ten sam sposób walczy od samego początku, więc już jest trochę zmęczony. Nie po podbierak. Dobra. No siema. Jakoś łatwo poszło. Chyba się jeszcze nie wyszalał, co? Czekaj, gościu. Podniosę cię, żebyś się nie obijał bez sensu. Poszalej jeszcze jak musisz. Myślałem, że większy. Trochę mnie oszukał. On jest po prostu bardzo, bardzo gruby. Pełnołuskie skubańce. Wypiął się w podbieraku. O, ależ poskręcałeś wszystko nieładnie. Zmierzymy go. Tutaj ma 0. O, 57. Myślałem, że lepszy. Nie chcę sobie upaćkać tej opaski, w związku z tym nie będę go podnosił. Ale rybka naprawdę ładna. Fajny, waleczny karpik. Chodź gościu, dzisiaj liczymy na potwory. Jeszcze musisz trochę podrosnąć. O, jest gotowy od razu odpływać. Nie w podbierak, gościu, nie w podbierak. Hopa. W końcu złowiłem jakąś uczciwą rybę. Było branie, więc robię dokładnie to samo. Pomarańczowe candy, pelet podbity metod mixem z góry i jedziemy pod brzeg. Dobrze pamiętałem, że klip nie spadł. Całe szczęście. Lewą wędkę przerzuciłem jakieś 30 sekund przed braniem z prawej strony, także te zostawię jeszcze na chwilę. Tak jak wspominałem na początku, podajnik wyciskam raz peletem, raz metod mixem. Staram się, żeby to wszystko nie było za bardzo domoczone, bo jest tutaj płytko, nie ma takiej potrzeby. Lewa wędka póki co bez ocierki. Zmienię trochę miejsce. Gdzieś w tej okolicy pokazała mi się ryba. Zawsze jest szansa. Wow! Co to było? To była moja ryba. Zmiana miejsca to był dobry pomysł, ewidentnie. Ryba jest mała. Znaczy mała. Nie jest taka jak poprzednia na pewno. Ale to... <laughs> Jestem prawie pewien, że to była moja ryba. Albo to nie była moja ryba, tylko ryba, która spłoszyła tamtą rybę. No, leszcze takich fikołków chyba nie robią, co? Nie będziemy cię brać nigdzie, kolego. Chodź, bo szkoda. I tak leżysz i się nie ruszasz. Szybko cię wypniemy. Ale nie wiem, czy to nie jest mój największy leszcz z tej wody. Kawał rybska.
Ma 20, o może i nie, ale jest naprawdę duży. Poradzisz sobie? Tak, coś czułem, że sobie <laughs> szybko odpłynął. Myślę, że to było tak, że leszcz zrobił branie, po prostu zaczął się tam ruszać i spłoszył coś, co było obok. A to świadczy o tym, że te ryby gdzieś przede mną po prostu są. Może niepotrzebnie próbowałem z lewej strony? Ciekawa akcja. To jedziemy dalej. Nie dorzuciłem. Nie ma formy, jednak ten uszkodzony nadgarstek nie pomaga przy oddawaniu rzutów. Ale się wyleczy szybko, nic strasznego. Zdążyłem. Uhuhu. Czemu się klip nie odpina? Ale może nie będzie trzeba, dobra. W porządku. Zaskoczyła mnie ta ryba. Mam tutaj bezpiecznego klipa, a może po prostu ryba jeszcze za słabo pociągnęła. A zacząłem iść w jej stronę. Póki co fajnie to wygląda. Pierwsze branie na prawą, drugie na lewą i znowu na prawą. Tak to... O, ale to będzie dobra ryba. Na pewno będzie lepsza. Muszę sobie pomagać drugą ręką. Spokojnie, ogarniemy. Nie tak się już ryby holowało w życiu. Okej, jednak tej ryby mi szkoda. Nadgarstek w razie czego mam drugi. A tej ryby już mogę drugi raz na kiju nie mieć. Ale się tam wkleiła w ten brzeg, szalona. O, siedzi w jakimś zaczepie. O, ją widzę. A czy nie ją? Widzę tam jakiś zaczep. Teraz pytanie, czy się uda. Chyba się nie uda. Zrobimy jej trochę luzu, zobaczymy, czy wypłynie sama. No, ty bestio, ty. Ona jest w samej linii brzegowej. Kurczę. Minimalnie. Wiem, że tam jest jakiś zaczep, ale może się uda wydrzeć. O, poczułem rybę, dobra. Spadła. Ajajaj. Była idealnie tam w linii brzegowej. Ale dobrze, że ją poczułem. To już dużo. Przypon jest, wszystko jest, po prostu się odpięła. Prawdopodobnie gdzieś przez mój przypon przeszła jakaś gałązka, zresztą przypon jest do wyrzucenia na pewno. Z całą pewnością wygląda strasznie. Tam się zaczepiła i nie miała już jak wypłynąć. Zobaczcie, jak ten przypon wygląda. Jasny gwint. Ale niestety, ryba się czymś zaczepiła. Założymy nowy. Staram się aktualnie używać dosyć delikatnych przyponów, a przynajmniej dosyć małych haków, jak na mnie, czyli dwunastki na żyłce 23. Tutaj musi być moc zestawu, łowiąc blisko linii brzegowej, nie ma innej opcji. Ale szkoda, bo ryba wydawała się naprawdę fajna. Na pewno większa niż ta pierwsza. Zawsze jest tak, największe spadają. Najważniejsze, że nie urwałem jej tam z całym zestawem, więc bezpiecznie będzie sobie pływała dalej, nic jej nie będzie.
Idealnie. Jeżeli z prawej strony, tam gdzie rzuciłem, pojawi się jeszcze jakieś branie, postaram się holować trochę mocniej. Nie wiem, jak to ogarniemy, ale jakoś się uda, bo o! Natychmiast przestało. Czy tam jest kaczka jakaś? Nie widać tam kaczki. Okej, czyli coś już skubnęło. W takim razie za minutę przerzucimy. Wracając, postaram się holować trochę mocniej, żeby szybciej tę rybę odciągnąć od linii brzegowej. To było ciężkie. Był kawałek biegu, nie powiem. Dzisiaj jest strasznie gorąco i bardzo parno. Chciałem się na chwilę schować do cienia, wyszedłem gdzieś na skarpę. Tylko się odwróciłem, a moja wędka już wisiała właściwie na tej podpórce. Całe szczęście, że ryba nie jest ogromna. Jest dobra chyba, ale nie jest ogromna, bo mogłoby wędki nie być i na szczęście klip spadł. I nadal bardzo fajne jest to, że brania mam właściwie na zmianę. Prawa, lewa, prawa, lewa. Ciekawe co tym razem. Z prawej strony oczywiście ten kij przerzuciłem, bo nic więcej się nie wydarzyło przez minutę, dwie. Także jest przerzucony. Zobaczymy, co mamy tutaj. Wygląda to całkiem nie najgorzej, tylko trochę się woda zmarszczyła. Nie widać, ale gdzieś tam jest jakieś powalone drzewo, ale chyba sporo dalej. Na tę chwilę chyba nie potrafię oszacować wagi tej ryby, bo pierwszy odjazd był niesamowity, ten, którego nie nagrałem, niechcący. Teraz jest znacznie spokojniej, ale ryba z lewej do prawej, z lewej do prawej, cały czas się kręci. Według mojego zegarka aktualnie mamy 26 stopni. Pełne słońce, zero wiatru. Ciężko się siedzi w tym słońcu. Oczywiście parasola nie, tyle to nie. Już się nie spodziewałem, że tak będzie i wypakowałem. Dobra, ryba już jest bardzo blisko brzegu. O, widziałem cię. O, chyba też pełnołuski, chyba też ładny. Także obu tych miejsc już prawdopodobnie dzisiaj nie zmienię, bo coś się od czasu do czasu jednak dzieje. Pełnołuski, no piękny jest. Jak to pełnołuskie. A, tylko podbierak daleko. Spokojnie, gościu, dreptamy w prawo. Nie ma daleko. Dzisiaj to moje podbieranie może być jeszcze bardziej pokraczne niż zwykle, ale z zepsutym nadgarstkiem trochę ciężej. Chodź, gościu, chodź. No jeszcze nie. Nerwowy się trafił. Ależ nie ma siły. Nie jest taki... Chociaż ładny jest, ładny. Na pewno większy niż pierwsza ryba dzisiaj. Jedziemy. 0, a kończysz się na 64 centymetry. O, to ładny misiek się trafił. Szczerze mówiąc, po holu obstawiałem, że będzie trochę większy, zwłaszcza po tym pierwszym odjeździe. Ale pełnołuskie karpie są przepiękne. Śliczny jesteś, gościu, śliczny. Wcześniej było grzecznie, a teraz już nie. Dobra, od razu zasuwaj.
Trochę się porzucał w podbieraku, niech płynie. Branie na żółtego mikrona, więc tutaj też jedziemy tym samym. Póki co w braniach 2-2, ale myślę, że ryby w taką pogodę, mimo tego, że mamy już prawie połowę września, potrzebują tej słodyczy. I czekamy na rybę z prawej strony. Nie ma klipa. Na oko, mniej więcej. Z dokładnością do metra myślę, że trafiłem. Przynajmniej na chwilę zostanę w cieniu. Oba kołowrotki są poluzowane. Myślę, że przy wędkach w razie brania będę w 2-3 sekundy. Raczej nic złego się nie stanie. Gdyby ktoś zupełnym przypadkiem się martwił o moją rękę, nic strasznego, ale raczej tego nie rozchodzę. A nie rozchodzę, bo to ręka, ręki się nie rozchodzi. Mam nosić tę opaskę usztywniającą przez tydzień i powinno wszystko jako tako samo przejść. Oczywiście oszczędzać tę rękę. Przy okazji na alebranie.pl minus 15% na całe Mikado, minus 10% na całego Feederbaita. Wszystkie promocje jak zawsze łączą się z kodem rabatowym OKO, który daje kolejne 10% rabatu. Wszystkie linki jak zawsze w opisie filmu. Spokojnie, nie byłem daleko. O, trochę byłem. Nie wiem, jakiej wielkości jest to ryba. Ładnie sobie jechała, ale musiałem się na chwilę schować w cieniu. Myślę, branie jakieś 4 minuty po rzucie. Teraz moja kolej. W końcu się trochę odkułem za te ostatnie niepowodzenia, bo byłem na zasiadce karpiowej i musiałem wrócić z powodu gradobicia i to bardzo szybko, w zorganizowanym popłochu. Ostatnio na spławik mocne 2 na 10. Byłem jeszcze na Wiśle dwa razy. Ach, tam już nawet 2 na 10 nie było. Muszę znaleźć jakąś pozycję, gdzie mi będzie wygodniej holować z tą ręką. Ale chyba nie ma takiej pozycji. O, znalazłem. Tak jest znacznie lepiej. Słyszałem już bardzo wiele teorii, dlaczego w naszej okolicy jest ostatnio aż tak źle z rybami, bo to nie jest tak, że tylko ja nie łowię. Tutaj wszyscy mają dosyć duży problem. Pełnia jako główny powód. Nie wiem, ja zwykle w pełnię łowiłem całkiem nieźle. Może po prostu zła pełnia się trafiła. Była za pełna czy coś, nie wiadomo. Ale najbardziej prawdopodobna jest nagła zmiana pogody. Mamy już całkiem zimne noce, między 6 a 10 stopni w ciągu oszty. Tak pod samymi nogami, niegrzecznie. Haczyk z zadziorem. O ty. W nocy mamy między 6, 10, maksymalnie 12 stopni. W ciągu dnia mniej więcej do 20. Dzisiaj jest wyjątkowo 26 aktualnie. Jest to prawdopodobnie ostatni tak ciepły dzień. Czemu ta ryba się spięła tak niemiło? Nawet jej nie zobaczyłem. Nie fajnie.
Jeżeli łowicie tak jak ja aktualnie, na jednej podpórce dodatkowo z wędką w górę, polecam, żeby pierwsza przelotka była przed samą podpórką, w razie czego wędka nam dojedzie tutaj, ewentualnie położy się tak i raczej nic więcej się nie stanie. Dużym problemem by było, gdyby ta pierwsza przelotka była dalej, pojawiło się branie, już rozpędzony kołowrotek uderzył w podpórkę. A w ten sposób raczej nic się nie stanie. Zwłaszcza na poluzowanym kołowrotku. Dzisiaj staram się zdecydowanie rzadziej przerzucać. No cóż, bywa i tak. Nie wiem, co by się działo, gdyby te rzuty były znacznie częstsze, ale nie podejrzewam, żeby było jakoś znacznie lepiej. Te ryby nigdy nie biorą, kiedy jestem na miejscu. Nie wiem dlaczego. Tym razem z prawej strony, tak jak mówiłem, spróbuję szybko te ryby odciągnąć. Okej, no co to tak lekko idzie? Ej, to nie tak miało być spod linii brzegowej. No nie, znowu się spinki zaczęły paskudne. Tak to nie. Co prawda przypomnę, że zdążyłem wrzucić do metod miksu, ale tutaj jest kawałek śluzu, podejrzewam, że był malutki leszczyk. Ale to musiał być malutki, że malutki. Ha, opanowałem to. Tak rzuca się trochę łatwiej. Miałem jeszcze po braniu na obu kijach. Oba brania skończyły się szybkimi spinkami. Coś jak to poprzednie, które widzieliście. I wszystkie te trzy brania łączy to, że wyglądały tak samo. Były bardzo, bardzo płynne. Raz już na tej wodzie zdarzyła mi się taka sytuacja, gdzie miałem tych brań mnóstwo i wszystko spinałem. Ostatecznie okazało się, że pływała gdzieś tutaj ryba z urwanym zestawem. I zaczynam myśleć, że mamy podobną sytuację. Wszystkie te trzy brania. O, może, o, tym razem chyba nie, ale wszystkie te poprzednie brania po podniesieniu kija szacowałbym na taką samą wagę ryb. Więc prawdopodobnie była to po prostu ta sama ryba, która pływa z czymś urwanym. Ta wydaje mi się zupełnie inna. Zupełnie. A jeżeli gdzieś tutaj pływa ryba z urwanym zestawem i na końcu jest powiedzmy 50-gramowy ciężarek, który zahacza o żyłkę, wystarczy, że ja podniosę wędkę i gdzieś w końcu przez tę żyłkę przeskoczę. Ale to jest inna ryba, chyba, tym razem, tak mi się wydaje. To branie przede wszystkim już nie było płynne, więc jest szansa, że to jest normalnie zapięta ryba. Tam kaczka pływa, ale nie chce mi powiedzieć, co się dzieje. Ani słowa nie piśnie. Ryba uciekła daleko w lewo. Możemy wstać nawet. A co? Całkiem daleko w lewo ta ryba uciekła. Mocno się szarpie. Niedobrze. Nie, nie lubię takich <laughs> holi. Zwykle się dokończy spinką, to już wystarczy. Czwarta z rzędu to za dużo by było. Chodź ryba, chodź. Pokaż się chociaż. To już będzie dużo, jak się pokażesz. Ale przy tak niskim stanie wody można doskonale zobaczyć, gdzie są jakie zaczepy. Tam widzę prawdopodobnie jedno drzewo. Tam widzę drugie. Tutaj gdzieś przede mną był głaz. Albo korzeń. Co ty tak w brzeg? No coś ty. Nie wygłupiaj się.
A, ładny jest. I niepełnołuski. Prawie jak inny gatunek, także już mamy takie 2,5 gatunku. Całkiem nieźle. O, ale maluszek się trafił. Będziesz grzeczny, nie będziesz grzeczny? Jakie są plany? Zupełnie poważnie, bardzo niewygodnie mi się ryby podbiera. Chętnie bym cię tylko odpiął w wodzie. Co ty na to? O, to jest maluszek, myślę, takie 2,5 kg, maksymalnie 3. Nie? Nie podoba ci się ten pomysł, nie? Chodź gościu, nic się nie bój, ale przynajmniej ta ryba jest normalnie zapięta. Dobra gościu, nie będziemy robić maniany, żeby ci nie zrobić krzywdy przypadkiem. Chodź, chodź, chodź. Damy radę. Wędkę sobie po prostu zostawię na ziemi. Wezmę samą rybę. Karpik zdecydowanie najmniejszy dzisiaj. A dasz się zmierzyć bez problemu? Chyba nie. Problemy muszą być. Dobra, chodź. Rany, co z tymi rybami? Nerwowe jakieś. 50. O, 53, 4, 4. Czy taki sam jak ten pierwszy, ale wydaje się znacznie mniejszy. Nie w formie. Ręka mi się na mózg rzuciła. W końcu coś wyjętego, bo już się nerwowo robiło. Kaczki, uwaga na głowy. Dobra, wszyscy zdrowi. O, znowu lewy kij. O, <laughs> jasny gwint. To nie był dobry plan. Oj, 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 poluzowane za bardzo. Ale rybka chyba taka nie za duża się trafiła. Obstawiam kolejnego leszcza. Kolejnego, drugiego. Ależ gorąco dzisiaj już. Odwykliśmy chyba od tych upałów. Na prawym kiju co chwilę są ocierki, ale podejrzewam, że tam jest całkiem sporo drobnicy. Tutaj prawie na pewno jest leszczek. Albo karaś. Właśnie miałem mówić, że karaś. Ale jak na karasia, całkiem, całkiem. Zasuwaj. Prawej wędki nie przerzucam. Przynajmniej na razie, bo widać, że jakieś ryby kręcą się gdzieś w okolicy. O, tym razem ostrożniej podniosłem kij. Tam to zabolało. Ale kolejna mała ryba. Chyba znęciłem sobie drobnicę. I tak myślę, że przerzucę się już na czysty pelet, przestanę dodawać Method Mix. Z nadzieją, że dzięki temu wrócą mi trochę większe ryby.
O, to już idzie leszcz. Prawie na pewno. Wydawało się, że leszcz, ale coś zaczęło walczyć. A, chyba leszcz, tylko po prostu bardzo duży. Tak, waleczny leszcz. Na tej wodzie. Trochę zaskakujące. Ale ty już jesteś gruby jak żyletka. Naprawdę. Chudziutki strasznie. Idź, rośnij. Bałem się, że to będzie kolejny, oła, mały karaś. Ale skoro nie jest, to zostanę przy Method Mixie. Różnorodność w wędkarstwie jest zawsze najfajniejsza. Chyba branie. <laughs> No kurczę, ale jak jestem tutaj i siedzę przez pół godziny, to wtedy brania nie. Tak to nie. Ale ta sama sytuacja co wcześniej. To branie było płynne, kij się przechylił i szybka spinka. A ja odszedłem dosłownie na 10 sekund troszeczkę domoczyć mój towar. I wystarczyło. To już czwarta spinka w ten sam sposób. Trochę straszne, ale jestem prawie pewien, że pływa tutaj jakaś ryba z czymś urwanym. Nie widzę innej możliwości. Ryby nam zniknęły. Ała. Niestety na czas tego holu GoPro strzeliło focha, ale zobaczcie, jaki piękny karpik. Już warto nawet opaskę pobrudzić. Piękny, prawie czarny. Branie z wędki po lewej stronie, bardzo szybkie. Hop! No i na zmianę. O, z prawej strony, więc szybko odciągamy. Przynajmniej spróbujemy. O, klip spadł, ok. Zapomniałem o nim, szczerze mówiąc. Ten będzie lepszy. To będzie duża ryba niestety. Na pewno ostatnia. Czuję, że jedziemy po jakiejś żyłce. O, spadła, dobra. Dobry ryb. Nie wypuszczę go dalej, nie ma szans. Bo jak go wypuszczę jeszcze metr dalej, to mi wjedzie w ten brzeg i będzie po zawodach. A z mojej prawej strony przyjechały dwie osoby, także to z pewnością jest ostatnia ryba, a i tak mój czas się skończył. I to trochę temu, bo już prawie 15, a ja o 15 miałem być w domu. Nie poszło. Chyba mi nawet wjechała w ten sam zaczep. Ani myśli wyjść. Poprzednią zgubiłem w tym samym miejscu na tym kiju. Więc szybko odciągnąć. Bo wydaje się znacznie lepsza. Tak to można kończyć łowienie. Teraz jakby tylko chciała wyjechać na wodę, a wyjechała. Całe szczęście. Wyjdę kawałek wyżej, żeby mieć trochę łatwiej holować. A jakby na to nie patrzeć, ryby były właściwie na zmianę z lewej i prawej. Dobra, ryba wyjechała na otwartą wodę, teraz mi się wydaje trochę mniejsza. Uch, czuję, że pogłębiłem kontuzję dzisiaj. A to się naprawi. Po to są fizjoterapeuci, żeby naprawili. Bardzo topornie idzie ta ryba. Oj, coś czuję, że będzie naprawdę dobra. Też cały czas mam wrażenie, że po czymś szoruję. Nie wiem, czy jej nie ciągnę z jakimś patykiem.
Takie mam wrażenie. Jest już całkiem blisko. Dziwny to jest hol. Inny niż te wszystkie, które były dzisiaj. Kręci się tu przede mną. Jest wysoko przy powierzchni. Przygotujemy podbierak. Uhuhu, naprawdę dobra. Nie spodziewałem się takich dużych ryb dzisiaj. <laughs> Nie wziąłem tego pod uwagę z tą dłonią zepsutą. Ale jest ciekawa. Nawet za bardzo się nie chce pokazać bestia. Gdzieś tu krąży przede mną. Widzę jej cień przy powierzchni od czasu do czasu, ale żeby się pokazała cała, to nie. O, ładny karpik. Myślę, że taki 7-8 kilo pewnie. Zdecydowanie największy dzisiaj. No te hole trochę pokraczne, ale muszę oszczędzać tę drugą rękę. Niestety. Się porobiło się, nic nie poradzimy. Kurczę, a może nie taki duży? Chyba mnie oszukał trochę, ale zaraz się dowiemy. Drugiej wędki już nie zdążyłem rzucić. Branie było przy wypuszczaniu tego pięknego czarnego karpika. I niestety żadnego z zestawów już zarzucić się dzisiaj nie uda. Ale muszę przyznać, że jak na kontuzję i to taką całkiem bolesną, to dajemy radę łowić te ryby. Niepotrzebnie się bałem. I wściekły do tego. Chodź gościu, pomóż trochę. No nie, weź wskocz. Oh. Nie był pomocny. Zdecydowanie podbieranie jest dzisiaj najtrudniejsze. Ale myślę, że przy następnym podpłynięciu jest mój. Albo nie. <laughs> Nie do zdarcia, goście. O. Dobra, nie ruszaj się. Łatwo poszło. Na miarce mamy od 0 75 cm, ale zdecydowanie najgrubszy. Chodź od razu do wody. Nawet nie ma jak przebitek ponagrywać bez prawej ręki, bez sensu. Ale rybka naprawdę przyjemna. Najważniejsze, że kończymy udanym holem. Zostawię go na chwilę w podbieraku, niech sobie odpocznie, bo trochę się wyszalał. Biorąc pod uwagę to, jak źle szło mi ostatnio, dzisiaj było po prostu fantastycznie. Mam nadzieję, że następnym razem pójdzie jeszcze lepiej, bo mam całkiem szalony plan. Ty, gościu, zasuwaj. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.